Co zrobić, gdy firma rośnie, rośnie gwałtownie i okazuje się, że projekty się rozmywają, ważne rzeczy nie dzieją się tak szybko, jakbyś chciał i zaczynasz czuć, że ogarnia cię chaos. W tym odcinku przyjrzymy się case study wdrożenia podejścia projektowego, które przeprowadziliśmy w takiej właśnie firmie, która gwałtownie urosła w branży gastronomicznej. Serdecznie zapraszam. Cześć, nazywam się Mariusz Kapusta. Uczę, jak rozpoczynać i kończyć sukcesem projekty w świecie, w którym brakuje czasu, brakuje zasobów, za to nie brakuje problemów. Razem z zespołem Leadership Center te problemy rozwiązujemy. Na tym kanale dzielę się z Wami wiedzą odnośnie zarządzania, zarządzania projektami, więc jeżeli interesuje Cię ten temat, zasubskrybuj ten kanał. Jeżeli spodoba Ci się to, co lubię, daj łapkę w górę. Jak Ci się nie spodoba, łapka w dół też jest mile widziana. Wszelakie komentarze z Waszej strony też i algorytm YouTube'a bardzo chętnie widzi, ja też je bardzo chętnie czytam, podyskutuję z Wami, więc dajcie upust um, Waszym opiniom, opiniom w komentarzach, a my się przyjrzymy tematowi wdrożenia z audytu, który przeprowadziliśmy, audyta warsztatów i wdrożenia narzędzi w bardzo, bardzo ciekawej firmie. Ciekawej na kilka różnych sposobów. Najpierw zacznijmy od, od sytuacji, tak żebyśmy wiedzieli, w czym się poruszamy, możecie się w tym odnaleźć. Firma branży gastronomicznej, która prowadziła, prowadzi kilka restauracji, kilkanaście restauracji na terenie Polski i oferuje też posiłki z dowozem. I tak to bywa, że w pewnym momencie, jeżeli robisz coś dobrze i robisz to konsekwentnie, to okazuje się, że to przynosi owoce i firma zaczęła bardzo szybko rosnąć. Gwałtowny wzrost. To niesie ze sobą dużo radości, otwartych butelek szampanem albo piwem, co wolisz. Natomiast jednocześnie powoduje, że wbicie na ten kolejny level niesie ze sobą pewne trudności, które trzeba przezwyciężyć. Ważną rzeczą w charakterystyce tej, tej firmy to jest firma rodzinna, zarządzana, zarządzana rodzinnie, to ma spore przełożenie na to, jak kształtuje się tą kulturę. Jasne, że nie każda firma rodzinna ma taką samą, natomiast w tej konkretnej specyfice ma to ogromne, ogromne znaczenie. Za każdym razem, jak pracujemy z firmami, wdrażając podejście projektowe, to coś, o czym ja się nauczyłem na studiach, że jest proces, jest kultura i to wszystko jakoś ze sobą powinno, powinno działać, to oprócz kultury i procesów są też osobowości, czyli osoby, które zarządzają firmą i robienie procesu pod osobowości ma ogromne znaczenie. Kolejna rzecz, ciekawa kultura w tej organizacji to jest połączenie luzu z nastawieniem na wyniki. Jeżeli poznajesz tą ekipę właśnie, to jest spory luz, bezpośrednia komunikacja, taka nie czujesz, że to jest firma, to jest bardziej spotkanie przyjaciół z nastawieniem jednoczesnym na wyniki. Pogodzenie tych dwóch elementów to jest trudny temat, ale możliwy. Ogromna kreatywność i ambicja całego, całej organizacji. To była jedna z firm, których zobaczyłem w jednym z zespołów Trello w wersji darmowej, tak wymaksowane do niesamowitego poziomu. Jestem pod wrażeniem. To jest jedna z najlepszych <laughs> realizacji Trello, którą widziałem. Naprawdę wyciśnięte wszystkie soki i niesamowite. Więc ogromna kreatywność do wykorzystania narzędzi, które są potrzebne, do wykorzystania modeli biznesowych, które działają, jednocześnie ambicja na osiąganie wyników. Silne osobowości właścicieli, to mówiłem, mówiłem już odrobinę, odrobinę o tym. Natomiast w tym konkretnym przypadku, tak, na spotkaniach, na których prowadziliśmy, wprowadzaliśmy proces iskrzyło, co było twórczą, twórczą atmosferą, atmosferą na koniec. Natomiast wymagają też, niektórzy szefowie wymagają sparring partnerów i to akurat byli tacy. I bardzo ważna rzecz, chcemy porządku, ale nie chcemy być korpo. To jest jedna z takich pułapek, którą, pułapek, to jest jedna z takich obaw firm, które przechodzą przez etap rozwijamy się i w pewnym momencie trzeba się zorganizować, sformalizować. No i najczęściej widać wzorce, o tu jest poukładane korpo, a tu jesteśmy my i korpo kojarzy się z wszystkimi takimi rzeczami, że będziemy sztywni, nie będzie działało tak jak powinno, a my jesteśmy inni. To, to co mówiłem wcześniej odnośnie luzu, to ma znaczenie. Jeżeli chcesz to zachować, no to boisz się, że w momencie, w którym zaczniesz coś formalizować i układać, to ten luz stracisz. Stracisz coś, co jest napędem firmy. I to jest takie hasło, które pojawia się bardzo często, zatem gdzieś jakoś stereotyp się taki utarł, natomiast rozumiem całą ideę. Chcemy się sformalizować, ale bez tracenia ducha firmy. No i to był punkt, punkt startowy. Teraz, jakie problemy się pojawiły związane z tym gwałtownym wzrostem i co musieliśmy brać pod uwagę? Po pierwsze, obniżenie efektywności projektów. Do pewnego momentu po prostu się działo. Cokolwiek wymyślamy, robimy, robimy, robimy. Tylko to, co się dzieje najczęściej, jak wszystko idzie w porządku, to oprócz dokończenia projektu pojawia się utrzymywanie tego projektu. I w pewnym momencie się okazuje, że praca w poszczególnych działach, które do tej pory zajmowały się uruchamianiem nowych, fajnych inicjatyw, które doprowadziły do rozwoju, coraz więcej ich czasu zajmuje praca na działaniach operacyjnych. To wydaje się oczywiste, ale często umyka. Ty, czemu jesteśmy wolniejsi? Druga rzecz, to się przekłada automatycznie też na to, że e, trudniej jest projekty międzydziałowe poprowadzić, więc obniżenie efektywności projektu było już naturalną konsekwencją przeskoczenia pewnego poziomu, natomiast nie warto przy tym zostać. Drugi element, problemy z komunikacją i przepływem informacji, za dużo dziejące się w różnych miejscach, nie wiadomo, gdzie faktycznie jesteśmy, bo to, co do tej pory można było przegadać sobie spokojnie na korytarzu, na spotkaniach, to okazuje się, że tego jest za dużo i tych rzeczy przeróżnych jest sporo, procesów, tematów związanych z utrzymaniem projektów małych, dużych, średnich, gdzie my jesteśmy. To niesie ze sobą też ryzyko dla projektów strategicznych, ponieważ po tym rozwoju zapadła decyzja, że uruchamiamy kilka dużych projektów, które muszą się zadziać. A ponieważ do tej pory projekty były realizowane trochę inaczej, na zasadzie tego, co potrzebujemy w danym miesiącu, w danym momencie i zaraz o, o tym, o tym opowiem, to robienie projektów, które są ważne, ale bardzo niepilne, bo strategiczne decyzje podejmujesz dzisiaj, pracujesz na tych projektach, one przynoszą korzyść za rok, może są potrzebne w kategorii dwóch, sprawiają, że czasem trudno znaleźć na nie czas, naturalnie się nie znajdzie. I bardzo ciekawą rzeczą w przypadku tej firmy było skupienie na kliencie w restauracji, takie wyjątkowe poczucie misji. Okej, Mariusz, skupieni na, na kliencie w restauracji, a prowadzą restaurację, to oczywiste. To, co chcę powiedzieć, to jest silna koncentracja na kluczowym procesie, to było niesamowite. Wszyscy wiedzieli, co mają robić i byli dedykowani do tego, oddani temu, żeby to działało. To było widać niesamowicie w czasie, w czasie audytu, jak ci ludzie lubią swoją robotę. I jednocześnie to powodowało filozofowość w projektach. Jeżeli chodzi o pracę na głównym procesie, komunikacja była świetnie udrożniona i to się dzieje w wielu firmach. Ale na nowych tematach okazywało się, że nie za bardzo można było cokolwiek nowego wcisnąć, bo główny fokus kształtowany przez lata był taki, klient w restauracji ma być zadowolony i to pewnie doprowadziło do tego wzrostu. Natomiast jednocześnie powoduje to pewien sposób myśl, myślenia. Z tego też warto sobie zdać sprawę, że zaraz dojdziemy na, na dole, że dzisiejszy problem jest wczorajszym rozwiązaniem. Wczoraj to rozwiązanie działało, dzisiaj na kolejnym poziomie trzeba je zmienić. Brakowało narzędzia do zapanowania nad nową rzeczywistością i te projekty ważne, pilne po prostu rozmywały się w czasie, w tej całej, w tej całej sytuacji. I czemu się przyjrzeliśmy? W ramach audytów i podejścia do procesu mamy naszą wypracowaną już przez lata metodologię do spojrzenia, co chcemy widzieć w ramach retrospekcji. Czyli przyglądamy się temu, jak się zarządza wieloma projektami, jakie są wykorzystywane narzędzia, jak rozpoczyna się i planuje projekty, jak zapewnia się zasoby do projektu i realizuje go trzymając terminów, jak zamyka się projekty i przekazuje do utrzymania, żeby zadbać o owoce tego, co powstało i jak to funkcjonuje na zasadzie współpracy i przywództwa. To jest bardzo kompletny model, który składa całość i temu się właśnie przyglądaliśmy w audytach, żeby zobaczyć, ok, wiemy mniej więcej, co jest nie tak, o czym nam mówi, mówi klient, chcemy zobaczyć, co, się, co jest pod spodem. No i zawsze z tego nam wychodzą tematy, które są silne w danej firmie, te, które wymagają rozwoju i takie must have'y do wdrożenia, takie główne punkty, które jeżeli wdrożysz, to przełożą się najbardziej na rzeczywistość.
I takie główne tematy, które pojawiły się w ramach tego audytu, to była niejasność co do priorytetów dla projektów. Nie wiadomo było, co jest ważniejsze, co jest mniej ważne przy tej mnogości tematów. Niespójny proces rozpoczynania projektów. I ten niespójny proces rozpoczynania projektów, no okej, wiele firm go ma niespójnego, tylko od pewnego poziomu mieszają się projekty tych, którzy mają większą siłę bicia, a projekty są mniej dopracowane, z tymi, którzy mają mniejszą siłę bicia, ale mają lepiej opracowane case'y biznesowe. I ten proces sprawiał, że to nie, do, nie zawsze do końca merytoryka po, pozwalała wygrać. A drugi element jest taki, że te projekty były startowane za wcześnie, bez przygotowania. I to bardzo częsta rzecz dzieje się w wielu, wielu organizacjach. I ta spójność procesu nie polega na tym, żeby mieć sam proces spójny w sobie, tylko żeby zadbać o to, że projekty startują te, które powinny w tym momencie, w którym powinny i w odpowiedni sposób przygotowane. A to powinny przekłada się na zyski, frustrację, <laughs> na zyski albo ich brak, frustrację albo satysfakcję i tak dalej. To jest bardzo istotny temat i to jest ten element, to nie jest korpo. To jest zdrowy przedsiębiorczy rozsądek. Zasoby są ograniczone, róbmy to w sensowny sposób. Kolejne, planowanie międzydziałowe. Napisałem crossfunkcyjne, ale ponieważ nie chcemy być w korpo, to międzydziałowe i połączenie harmonogramów iteracjami, ponieważ znowu projekty, które prowadzisz, szczególnie firmy, które gwałtownie rośnie, nie zawsze będą powtarzalne, będą innowacyjne, ale potrzebujesz pewnego harmonogramu na zgranie finansów, pracy pomiędzy poszczególnymi działami. I to jest jedna z rzeczy, którą potrzebowaliśmy wdrożyć, połączenie harmonogramów z iteracjami w taki sposób, żeby to był le- lekki proces i ownership w projektach międzydziałowych, rozmywanie się, kto jest właścicielem którego elementu, szczególnie jeżeli na przykład dwie funkcje potrzebowały wdrożyć jakiś element i tam marketing, oprogramowanie, technologia, wszystko się ze sobą wlepia w pewnym momencie, nie wiadomo, kto jest liderem i jasność określenia tego była takim tematem do poprawienia. Na czym się skupiliśmy? Na koniec wygląda na to, że skupiamy się w bardzo wielu miejscach wokół kilku punktów tak naprawdę, ale tutaj po pierwsze prosty proces pasujący do osobowości firmy, czyli zrobienie czegoś, co działa, a nie będzie nas zmieniało w korpo. Drugie, komunikacja na poziomie zarządu i rozszerzonego zarządu, żeby tam, ponieważ znowu do pewnego poziomu rozwoju firmy to działa całkiem fajnie, jeżeli zarządzamy i koordynujemy projekty na poziomie zarządu i kluczowych osób, kluczowych kierowników poszczególnych działów. Za jakiś czas trzeba będzie to przedefiniować w pewien sposób, ale będą solidne podstawy. Natomiast chodziło o to, żeby tam zapadały decyzje odnośnie priorytetów, tam zapadały decyzje odnośnie kierunkowego definiowania zasobów, gdzie będziemy je alokować i narzędzie z dopasowanym i jasnym procesem pracy dla wszystkich. Dopasowane to jasne, natomiast tutaj spory nacisk położyliśmy na to, żeby wszyscy wiedzieli, jak używać narzędzia, ponieważ to jest temat na inny odcinek, samo narzędzie nie rozwiązuje tematu. Ciekawy case, który mam Wam do opowiedzenia o narzędziach, ale to po prostu po kolei. Tutaj Narzędzie i bardzo mądra decyzja na poziomie, na poziomie firmy. Chcemy przeszkolić wszystkich, ale według naszego sposobu pracy i chcemy, żeby wszyscy pracowali w pewnym konkretnym standardzie. Znowu, po co ten standard? Po to, żeby się łatwiej pracowało, bo inaczej, jeżeli wprowadzisz narzędzie, na którym nie ma standardu pracy, to się po prostu pogubisz. Więc jeżeli masz sytuację, że się gubisz w narzędziach, to pewnie nie dopracowaliście zasad pracy na nim. I to wcale nie jest intuicyjne, że po prostu okaże się, że wdrażamy narzędzie i będzie funkcjonowało, więc to był dobry kierunek. Prosty proces pasujący do osobowości. Tutaj jest schemat, natomiast jasne, żeby wszyscy widzieli to samo. Czyli prosty proces, cztery etapy. Jak widać, ty, a gdzie są pozostałe? Zakończenie, wyciąganie wniosków. Miało być proste. Skład zespołu projektowego, kiedy na poszczególnych etapach to się pojawia. Sponsor, kierownik projektu i wyrabiacze, czyli ekipa, która dowozi temat, to nad tym pracuje, i artefakty, czyli punkty, które muszą powstać, żeby zapewnić standard i upewnić się, że mamy odpowiednią jakość, czyli opowieść o projekcie według dwunastu pytań na pomyśle, stworzenie karty projektu na inicjowaniu, prostej karty projektu zrobionej, zrobionej w Excelu, a później na planowaniu i realizacja, wykorzystanie, wykorzystanie Asany i wykorzystanie jej, wykorzystanie jej w mądry sposób, bo a to zaraz, zaraz, zaraz o tym, o tym opowiem. Teraz komunikacja na poziomie zarządu. Kilka rzeczy, które to wspierają. Po pierwsze P M Board dla zarządu, czyli taka tablica, na której widzisz wszystkie projekty strategiczne w jednym miejscu i duże projekty międzydziałowe, bo dzięki temu wiesz, co się dzieje, wiesz, na co położyć nacisk, wiesz, czy te rzeczy, na które się umówiliście, są, się dzieją. Widzisz, projekty mamy w następującej fazie, umówiliśmy się na następujące postępy, otwieramy sobie konkretny projekt i widzisz wszystkie detale, które się dzieją pod spodem, jakie były ustalenia. Strasznie usprawnia komunikację. Kolejne, tablica zasoby. To w wielu organizacjach się dzieje. Przy pracy na projektach trafiamy na wąskie gardło zasobowe, że nie ma kim robić i bardzo ciężko jest odkryć, jak to ogarnąć. Tutaj idea akurat zapadła taka, że zasobami będą kierować kierownicy działów, zadań nie będ-, projekty i zadania nie będą przypisywane jak bądź, tylko każdy dział zdecyduje, czy zadania są przypisywane do konkretnych osób, jeżeli do nich pasują, czy lądują u kierownika działu, kierownik działów to rozdziela. I taka wspólna tablica widoczna dla wszystkich określała, jakie te zasady działają w danym dziale, plus co tam jest do przypisania. Bardzo fajny sposób, myślę, że on z czasem będzie się rozwijał w tą stronę, że coraz więcej standardowych zleceń będzie się tam pojawiało, pojawi się jasność co do odpowiedzialności. I kolejna rzecz to P M boardy w działach. P M boardy już dopasowane w swój sposób, czyli tablice, na których znajdują się główne projekty działu, projekty międzydziałowe i kim się, czym się zajmują poszczególne osoby w ramach, w ramach, w ramach danego działu. To strasznie ułatwia z kolei pracę menedżerów. I to Sprawia, że i zarząd ma lepszą informację, bo wiadomo, co się dzieje, menadżer ogarnia swoją rzeczywistość, wiemy, co się dzieje z projektami, wiemy, co się dzieje z zasobami, ograniczamy strasznie mocno czas, na, czas potrzebny na raportowanie. Narzędzie. Poszliśmy w kierunku Asany, tak, mojej aktualnej miłości narzędziowej, natomiast jest zasłużona. To nie jest na zasadzie wow, fajnie wygląda. Fajnie wygląda, fajnie działa, jest szybka i po prostu rozwiązuje większy, większość tematów, dlatego też tutaj, też tutaj Asana, tym bardziej, że było już doświadczenia w Trello i Trello było wyciśnięte na maksa, więc było pewne doświadczenie w pracy w tablicach kanbanowych. I co musi się zadziać, co tutaj się zadziało? Jasne określenie ról, na których pracujemy, bo w zależności od roli, w której jesteś, inaczej w tej Asanie trzeba będzie pracować. Zarząd musi się nauczyć pracować nad tym inaczej, kierownicy działów i pracownicy pracują w innej roli. I zrozumienie tej roli, patrzenia na Asanę z tej roli sprawia, że to staje się bardzo efektywne narzędzie. Przykład, zarząd patrzy na główne projekty i tyle. Kierownik działów musi patrzeć na główne projekty i swoje zasoby plus swoją tablicę. Pracownicy patrzą na tablicę działu i patrzą na swoje zadania. Aha, no i zarząd i kierownicy działów oczywiście też patrzą na swoje zadania, bo mają je do wykonania. Czyli musisz wiedzieć, kim jesteś, co czasem nie jest takie oczywiste, i wiedzieć, które elementy tego narzędzia dla Ciebie mają zafunkcjonować. Zdefiniowana struktura zespołów. W Asanie można sobie podzielić całość pracy na zespoły, całość tej przestrzeni. I idea jest taka, że im firma jest większa, przy małej firmie możesz wiedzieć wszystko. Przy średniej firmie okazuje się, że zaczyna się już powiadać problem, tego jest za dużo. Muszę widzieć tylko to, co mi jest potrzebne. I to była zasada pokazująca po prostu to, co ma być widoczne dla wszystkich, jak organizują swoją pracę poszczególne działy. Projekty full i normal. Na osobny odcinek cała dyskusja full, normal, small i tak dalej. Natomiast standard najczęściej układa się w ten sposób, że mamy projekty super, mega ważne, do których musimy odpalić wszystkie modele, projekty normal, które robimy najczęściej, malutkie. I tutaj prosta zasada, która zapadła, robimy tablicę dla dużych projektów, małe ogarniamy pod zadaniami, dlatego że to pomaga, pomaga w rzeczywistości, nie tworzy się multum elementów. I w samej Asanie, co to dało? Transparentność realizowanych projektów, transparentność przydzielanych zasobów. Ty po prostu wiesz, co się dzieje i masz narzędzie, które wspiera proces. To też było ważne w tej pracy tutaj. Najpierw proces, potem narzędzie. I wypracowanie procesu było burzliwe, wypracowanie narzędzia też było burzliwe, zanim szkoliliśmy, szkoliliśmy zespół. Wyniki.
Wdrożony proces bez wejścia na ścieżkę korpo. Przy zachowaniu podejścia luzu i jednocześnie dodaniu narzędzia i pewnego uporządkowania języka, standardu, na którym pracujemy. sto procent kluczowych osób rozumie tą zmianę i jest gotowe do jej wdrożenia, bo ma proces i ma narzędzie. Prosty proces, proste narzędzie, podane od razu z rozwiązaniami, dopasowane do rzeczywistości. Powie, okej, dobra, to, to ma sens, to nam nawet pomaga. Udrożniona komunikacja i decyzyjność co do, co do projektów. To, co kiedyś ginęło, przestaje ginąć, bo wiemy, jak z tym pracować. Mamy P M board, mamy narzędzie, mamy konkretny sposób i agendę pracy na poszczególnych spotkaniach, wiemy, jak uruchomić nowe projekty, żeby przeszły odpowiednio do realizacji i miały odpowiednią akceptację i co do merytoryki, i co do finansów. Rozplątane procesy i projekty. Wiadomo, co jest procesem, co jest projektem i większa kontrola nad tym, co się dzieje i czy to w ogóle się dzieje. I nie masz tego poczucia, że mówiliśmy o tym pięćdziesiąt razy, pięćdziesiąt razy, a nic się, nic się nie zadziało. Więc bardzo ciekawe wdrożenie, bardzo ciekawy temat i za każdym razem, za każdym razem, gdzie, gdziekolwiek, gdziekolwiek trafiamy, ta osobowość i ten miks wszystkiego sprawia, że zawsze to jest, to jest inny, inny dopasowany projekt. I jeżeli um, masz taką sytuację albo podobną, widzisz, że dzieją się podobne rzeczy i chcesz to poukładać, to zapraszam do współpracy z nami. Przeprowadzimy ten audyt projektowy, sprawdzimy, co działa, co nie działa, na zasadzie sprawdzenia, co robisz dobrze i co chcemy zachować, czego ewentualnie brakuje, co możemy poprawić i co musimy, co musimy wdrożyć, skupiając się na tym, żeby mieć na koniec konkretny rezultat. Link do, link do audytu znajdziecie w opisie do tego filmu, serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że dla pozostałych też to było ciekawe spojrzeć, jak to może wyglądać w różnych miejscach. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, polecajcie przyjaciołom, jak się Wam nie podobało, polecajcie wrogom, wtedy wszyscy będą, będą zadowoleni. Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się, powodzenia w projektach. No i zapraszam do współpracy przy audytach.